W tym roku postanowiliśmy postawić kropkę nad i. Do tej pory tylko łączność żeśmy integrowali. Postanowiliśmy przyjechać z własną siecią komórkową. Tak, przyjechaliśmy z siecią 4G, 5G, całkowicie własną, prywatną, kampusową siecią, która nie tylko organizuje łączność dla potencjalnych użytkowników, takich jak służby, policja czy ewentualnie wojsko, ale również integruje starsze typy łączności obecnie używane, takie jak wszelkiego rodzaju radia, cyfrowe czy analogowe. To ważne, dlatego że nikogo nie namawiamy do tego, żeby porzucić dotychczasowe profesjonalne środki łączności, ale przenieść się w ten sposób do XXI wieku. Mówiąc obrazowo, przyjechaliśmy z samochodem, który jest w stanie zorganizować wszystko, co jest potrzebne w akcji kryzysowej. Transmisję głosu, transmisję obrazu, integrację wszystkich systemów łączności w postaci łączności dyspozytorskiej. Taki tryb łączności jest przede wszystkim wykorzystywany we wszelkiego rodzaju profesjonalnych służbach. Co więcej, rozstawienie tego systemu wymaga tyle czasu, co wystawienie 10-metrowego masztu. Liczyliśmy 28-32 sekundy. To chyba szybko. A w czym to pomaga? No przede wszystkim wtedy, kiedy nie jesteśmy w stanie skorzystać z różnych istniejących obecnie systemów łączności, takich jak na przykład istniejące sieci komórkowe. Nie możemy, bo jest pożar, bo jest powódź, bo jest inna klęska żywiołowa, czy, żeby nie powiedzieć wprost, bo mamy na przykład wojnę na wschodzie. Zdarza się też często, że nasi odbiorcy mówią, tak, ale my nie możemy polegać na publicznych sieciach, my nie możemy polegać na tych sieciach, które zostaną wyłączone, dlatego że zabrakło benzyny w generatorze, dlatego że ktoś o coś nie zadbał. My musimy być samodzielni. Z drugiej strony chciałem powiedzieć, że to są systemy łączności, które zarówno mogą służyć lokalnie, jak i globalnie. Co to znaczy? To znaczy, ten sam system łączności może służyć na terenie całego kraju, opierając się o istniejące sieci, takie jak na przykład sieci publiczne, czy też budowane obecnie sieci prywatne, bo pamiętajmy, że są dwie sieci niepubliczne budowane w Polsce LTE, jak i może działać autonomicznie lokalnie. Reasumując, bo nie chciałbym tutaj wchodzić w szczegóły techniczne, tą główną innowacyjnością jest to, że teraz my tą łączność w całości jesteśmy w stanie zorganizować. Śmiało można powiedzieć, że istotnym elementem takiego wozu dowodzenia i łączności, czy wozu integracji łączności jest to, że jest to wszystko w jednym. To znaczy taki samochód przyjeżdża na miejsce akcji, w środku ma zorganizowane centrum dyspozytorskie, w środku ma zorganizowane wszystkie niezbędne sieci, włącznie z całą siecią LTE, z wszystkimi sieciami radiowymi, DMR, Tetra, czy sieciami wojskowymi, bo proponujemy również radiostację radmorską 3501 i inne systemy analogowe.
W tym wozie również załoga może pracować, może w nim również pomieszkiwać, może się żywić. Jest on całkowicie autonomiczny, przeznaczony do długotrwałej pracy. Jeśli chodzi o zasilanie, nie możemy zapominać o tym, że taki wóz, jeżeli ma pracować przez kilka dni, musi być w pełni samowystarczalny. On jest wyposażony zarówno w odpowiednie ogniwa, może być wyposażony w fotowoltaikę, jak i w agregaty prądotwórcze na paliwo. Cały system autonomicznie z reguły może pracować od 24 godzin do nawet wielokrotności, czyli nawet do tygodnia. To tak naprawdę zależy od tego, jakie uwarunkowania, uregulowania mają poszczególne służby. Często się wymaga, żeby było to podtrzymanie powyżej 36 godzin, ponieważ uważa się, że takie typowe blackouty są w tym czasie już mitygowane, że już wtedy dochodzi do poprawy sytuacji. Ale to jest kwestia bardzo prosta. Do agregatu wystarczy dowieść trochę paliwa, dolać i to będzie dalej pracować. Nasze rozwiązania kierujemy do całego spektrum służb. Nie jest to tylko wojsko, mimo że wóz jest zielony. Jest to policja, straż pożarna, zarówno państwowa, jak i ochotnicza straż pożarna. Miałem przyjemność rozmawiać niedawno z panem premierem Pawlakiem, który bardzo popierał te nasze pomysły. Mówił, że to jest bardzo fajny pomysł dla Ochotniczej Straży Pożarnej, ale tak samo służby ratunkowe, takie jak pogotowie ratunkowe, czy na przykład lotnicze pogotowie ratunkowe, które jest bardzo nowoczesną służbą ratowniczą w Polsce. To rozwiązanie jest o tyle fajne, że jest kompleksowe. Ono może być na wiele sposobów konfigurowane, w zależności od tego, jakie są potrzeby naszych użytkowników. Sam samochód może być w zabudowie takiej wojskowej, typowo kontenerowej, jak i bardzo często służby potrzebują zabudowy, która jest nieco bardziej nie rzucająca się w oczy, delikatnie mówiąc, czy też kamuflowana. Wtedy jest to troszkę mniejsze stanowisko, ale równie dobrze może służyć.